E, tu, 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 Matung. Czekajcie. Nagrywamy dzisiaj. Czekajcie. Czekajcie. Będzie, będą, będą, będą piosenki na YouTube'a. Czekajcie. Bałagan w pokoju. Jedna kubka z ciuchami, druga kubka z ciuchami. Dobra, okej. Pierwszą gram, palę sobie gram. Pierwszą gram, palę sobie gram. Pierwszą klatka w karabinę, pierwszą klatka w karabinę. Yo, yo, yo. Rapuję. Dzień dobry pan, proszę pana, pan chce się z widzami przewitać?
Proszę?
Pan chce się przywitać z widzami?
Z czym?
Z widzami? Dobrze rapuje, oczywiście się rusza. Dobrze rapuje pod domem, zawsze na dziesiątce, na dziesiątce. Różne likwidy, różne likwidy, smak likwidów. I powiem wam, co oni nie, dla nikogo nie musi być ważne. Dobrze graffiti, dobrze graffiti, dobrze graffiti, dobrze graffiti, dobrze graffiti, dobrze graffiti. Graffiti tutaj jest, tutaj je, je, jest graffiti. Oczywiście się rusza, oczywiście się rusza, oczywiście się rusza. Oczywiście się rusza, oczywiście się rusza. To jest to właśnie, to jest to właśnie, to jest to właśnie. Oto. To. Właśnie to, nie wiem nic, właśnie to, nie wiem, właśnie w to, nie wiem nic, właśnie w to, nie wiem nic, właśnie w to, nie wiem nic, dajcie łapki do góry. Też tyle subów, subskrypcji, tyle subów, subskrypcji. E, e! Czekaj. E! To, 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 la, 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 Piszę sobie Instagrama. Ej, ja ty bojownik na TikToku, na ty bojownik na TikToku. Bojownik na TikToku. Znaczy to ja nie wiem nic, znaczy w to ja nie wiem nic. I to Jula Stet musi mi nałożyć TikToka, ja ją poproszę, mi nałożyła TikToka. Na zawsze będę sławny i dajcie mi łapkę do góry.